Witajcie moi kochani. Tak? Dzisiaj siedzę z Wojtkiem, ponieważ Wojtek, co dzisiaj wyprawia? O wszystko się obija i płacze. Więc musimy siedzieć razem na kolankach. Powiedzmy, że może uda, że może nam się uda coś nagrać. Jak nie, no to trudno, prawda? I tak, chcieliśmy się przywitać. Wojtek i Magda. Dzisiaj do Was gadają. Tak. Ga. I oczywiście chcieliśmy Was zaprosić do naszego kanału. Jak jeszcze nas nie oglądacie, to zapraszamy. Yy, także na suby, lajki, jak Wam się tam coś spodoba. Yy, zerkam na kartkę tak, bo postanowiłam yy, sobie napisać, <clears throat> co będziemy dzisiaj opowiadać, bo wierzę, że naprawdę przy nim to się nie skupię. Tak? Mhm, no właśnie. Co my dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy tłusty czwartek. Tak? Jedliśmy pączki? Jedliśmy pączki. Pączki robione przez mamę, czyli przeze mnie, tak? <clears throat> Tu, tak, pączki były takie dietetyczne, w sensie takim, że były niesmażone na głębokim oleju, tylko były pieczone. Pierwszy raz robiłam takie pączki, nie nagrałam Wam tego, ponieważ ja jak coś gotuję, coś piekę i robię to coś pierwszy raz, to lubię być perfekcyjna, żeby mi to w miarę wyszło, żebym się w trakcie czegoś nie zdziwiła. I oczywiście bardzo się dziwiłam w trakcie, bo jak rozmroziłam, pamiętałam, żeby rozmrozić drożdże, bo trzymam w zamrażalce. Tak. <clears throat> W zamrażalce trzymam drożdże, tak zapomniałam, że mam wyjąć masło z lodówki. I moim genialnym pomysłem na szybkie masło, żeby się było miękkie, wsadzicie do mikrofalówki. <laughs> Więc wiecie, jaki efekt był. Połowa się rozpuściła, a połowa była jeszcze taka w miarę galaretkowata. <clears throat> Przepis wzięłam z strony Kwestia Smaku. Tak, kwestia smaku i tam wpisałam po prostu pieczone pączki i oczywiście nam to wyszło. Zrzuciłeś? Patrzę na pączkę. Tak, chciałam Wam pokazać <laughs> pączka. Naszykowałam go, ale ja wiem, że on zaraz będzie chciał go zjeść, bo już jadł i oczywiście był pyszny. Oto nasz pyszny, <laughs> pieczony. Tak? Am, nie, ty sam jeść nie będziesz, bo ty tu wszystko... U...
ubrudzisz. O. Takie o z lukrem, w środku mają dżem, yy, dżem truskawkowy i wiśniowy brałam. Więc powiedz, na pewno nam smakowały i wierzymy w to, że miały mniej kalorii, więc mogliśmy zjeść więcej. Oczywiście już sporo zostało zjedzonych, tak? No to podnieś to. Rozgląda się, bo książkę zrzucił. E, książkę zrzucił o to, co chciałam wam pokazać i opowiedzieć. Słyszycie? I on tak siedzi i płacze. Bez powodu, no chodź na rączki. Chodź, mama ma książeczkę. Opa! <clears throat> Pokaż się ładnie. Ech, dzisiaj ciężki dzień do nagrywania mamy. Tak? Książeczka. Remigiusz Mróz. Nieodnaleziona. Yy, tak? Mama się za, zapatrzyła na książkę. Dobra. Yy, prawie całą przeczytałam. Zostało mi dosłownie kilka, ze dwadzieścia kartek może. Książka fajna. Yy, jako ja nie jestem fanką czytania książek, jakby było, yy, jakby ktoś nie wiedział. Nie lubiałam czytać, yy, lektury to były dla mnie zmora. Nie cierpiałam. I w sumie tak jak do dziś yy, mało czytam tych książek, ale jakoś tak ostatnio była reklama, że są po dziewięć dziewięćdziesiąt pierwsza, bo pozostałe już nie. Yy, Wojtuś. No, to będziemy się tak skupiać przy Wojtku. <coughs> Przepraszam. Yy. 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 Co ja wam mogę powiedzieć? No, yy, gdzieniegdzie jest yy, książ, fragmenty takie dosyć szokujące. Yy, ładnie napisana, dobrze mi się czyta, szybko mi się przede wszystkim czyta. Yy, bardzo szybko ją zaczęłam pochłaniać. Yy, ale był taki moment, że przestałam ją pochłaniać, no bo wiadomo, są już sprawy wa- ważne i ważniejsze. Nie zawsze wieczorami już miałam natchnienia czytać, bo jednak yy, wieczorami to już moje czytanie musi być w kuchni, na krześle i to nie jest wygodna pozycja. Ja lubię na leżąco poczytać, rozłożyć się, prawda? Dobra. Oj. To chodź do krzesełka, to ci dam am. Zrobimy tak. Już siadł. Pokaż się ładnie. Siedzisz na krzesełku. Siedzisz na krzesełku. I on czeka przecież na tą bułkę. Przecież ja... Co to? Eee, gdzie ty się tu przekręcasz? Jak to to możliwe, żebym... Czekajcie, bo teraz się muszę na nowo ustawić.
Yy, trochę będziecie krzywo, bo tak mi jakoś... Proszę. <clears throat> Tak, musi zjeść bułeczkę. Żeby mamie biodra nie poszło, to on zje bułeczkę. Bułeczkę pączusia pieczonego. Yy, dobra, kończymy dalej tą książkę. <clears throat> Kurczę. Yy, momentami jest dosyć straszna ta książka. Yy, straszna w takim sensie, że te sceny są takie yy, drastyczne. Kto czytał, to będzie wiedział, że jednak to nie fajnie się troszkę czyta, jak, yy, no powiedzmy, zdradzę część, mężczyzna bije, znęca się nad kobietą. Yy, I tą część, co teraz czytam, to już bliżej końca jestem po prostu zszokowana, bo jednak już myślałam, że będzie happy end, że się wszystko ułoży między nimi i w ogóle będzie cud, miód i malina, a tu znowu się pokićkało. Więc jestem zaintrygowana, co jest dalej, bo w sumie dwadzieścia kartek to jeszcze sporo może się wydarzyć w tej książce, więc na pewno będziemy czytać, tak? Mama będzie czytać, a ty zjadasz mamie bułę. Tak. E, <clears throat> może mama łyknie, coś mi zaschło. Mm, co my jeszcze mieliśmy opowiedzieć? A! Ostatnio w telewizji, jak zauważyliście, nic nie ma do oglądania. Kompletnie. E, filmy wiecznie są powtarzane. E, moich seriali e, nie ma. A moje, moje seriale to są dziewiętnaście plus. To chyba najbardziej oglądam. dziewiętnaście plus. I co? I trzeba było sobie coś ciekawego znaleźć do oglądania. Naszym pierwszym pomysłem było to, że od teściowej wzięliśmy hasło do H B O Go. <clears throat> I tam oglądamy wieczorami jakieś różne filmy. Głównie to mąż wybiera, nie ja, bo mi tam w sumie zazwyczaj bez różnicy co oglądam, aby było coś, co nie oglądałam. Więc często się zdarza, że nawet horrory oglądamy. Ale w niedzielę Marta w biegu pyta się mnie, czy dokładamy się do nich, no do Netflixa. Mówię, kurczę, no jasne, że tak. Mówię, tak każdy ma, każdy ogląda jakieś tam seriale. <clears throat> YouTuberki także opowiadają, co ciekawego oglądają, więc postanowiliśmy, że jasne, spoko, cena też bardzo atrakcyjna za tego Netflixa i oglądamy. Yy, mąż ogląda Wiedźmina. Ja to tak z nim trochę oglądam, ale to nie jest tak do końca mój klimat, więc w sumie jak mam z nim oglądać, to sobie siadam, coś innego robię w tym czasie. <clears throat> O, kawusi. Dobra była? Dobra. O, zobaczcie. I tutaj mamy taki pyszny dżemik. Wojtek po prostu wcina, aż mu się uszy telepią. A ja oglądam i zaraz Wam przeczytam, bo ja sobie nazwa, napisałam tą nazwę. Pytałam się męża, bo on taki bardziej obeznany w angielskim, co to oznacza, ale też mówi, że nie wie. Insatiable. Nie wiem kompletnie, co to znaczy po polsku. Nie wiem, czy to... Nie no, na pewno po angielsku to słowo jest, bo jest ta, jednak nagrywany serial w Ameryce. <clears throat> Ma dwa sezony. Już chyba prawie jeden obejrzałam. Nie wiem, czy mi się podoba. Jest y, tysiąc jeden... Y, to jest historia nastolatki, y, która pobiła się z bezdomnym y, i przez to nie, przez trzy miesiące nie mogła jeść, więc schudła. A była taka grubiutka i schudła. Y, stała się ładna i oczywiście i w tym momencie zaczęło się tysiąc jeden katastrof jej w życie, w życiu. Jakieś tam morderstw, morderstwa, może przypadkowe zabójstwa robione przez nią. W międzyczasie tysiąc różnych happy endów i takie, no śmieszne, naprawdę śmieszne. Ale oczywiście jak ja to oglądać mogę, żebym ja to oglądała, to chyba musiałabym się zamknąć w łazience, założyć słuchawki w, w uszy i nie słyszeć chłopaków. Tak? A zwłaszcza najmłodszego. Żeby troszkę był cichy. Ach, ale ta była dobra. Mm-hmm. Mm, powiedz, jaka dobra? Mm. Słyszycie? Taka dobra była. Mm. Wszystko żerne. Wszystko. Co by nie znalazł. Ostatnio na podłodze znalazł popcorn. Został nam y, popcorn z kina. Przywieźliśmy go Krystianowi. Chyba opowiadałam to. I znalazł na podłodze kawałeczek malutki popcornu. <clears throat> I też go zjadł. Ja go nie widziałam, a on dojrzał. Jednak te oczy ma młodsze, lepsze. Tak. Pyszne. Yy, I mówiłam o tym serialu. I teraz co, jakie ostatnie zdanie? No, mm, mówiłam. Coś o, że yy, ma po prostu przedziwne yy, zdarzenie ma życiowe. Yy, sytuacje po prostu niesamowite. Yy, gra tam paru aktorów takich bardziej znanych, serialowych. Nie powiem wam po nazwiskach, bo ja to tak już nie, nie czaję.
Yy, naprawdę śmieszne. Następnym filmem, nie wiem, serialem w sumie, nie, ben, nie wiem, co będę oglądała, ale na pewno Wam poopowiadam, jak coś znajdę fajnego. Tutaj często mi się wyświetla Sabrina. Kiedyś było Sabrina nastoletnia czarownica. I pamiętam, że oglądałam to. Więc może, może, kto wie, zobaczymy parę pierwszych odcinków i ocenimy, czy się nadaje. I co? Kończymy nagrywanie? Chyba kończymy nagrywanie. To, co chciałam Wam opowiedzieć, opowiedziałam. A nie, jeszcze jedno. <clears throat> Po tym filmie pokażę Wam się nagrany film już jakiś czas temu, naprawdę dosłownie jakiś czas temu, ale on jest tam nagrany, co ja robiłam? Mufiny. Mufiny, mafiny, nie wiem jak to woli, niech mówi. Babeczki też mogą być. Nagrane są mafiny, więc tylko w sumie zostało mi wpisać przepis i go Wam opublikować. I tak myślę, że no dzisiaj ten film albo w piątek się pojawi, ale w których godzinach to też mi ciężko stwierdzić. Chyba najprędzej w piątek, bo w czwartek, w czwartek dzisiaj. Ale ja mówię. E, dzisiaj ma przyjść jeszcze teściowa do nas, więc, yy, a wiem, że będzie zajmow- zajmowała komputer, więc nawet nie ma mowy, żebym ja siadła, bo ktoś musi wtedy pilnować Wojtka. Tak. <clears throat> Mama ma brudne palce. A Wojtek szczęśliwy? Jakie było? Niam, niam, niam. Jakie było niam? O, takie było. Niam, niam, niam. Widzicie, takie pyszności my tutaj mamy. Tak? A na obiad będzie ogórkowa i co? A, i schabik. I pieczony schab. Kotlety schabowe. Mm, schabowe. Kotlety ze schabu upieczone. Tak i będzie też miam, miam, miam. Miam, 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 miam. <clears throat> E, I dążyłam tak. I potem e, właśnie pokażę się Wam ten y, przepis na muffiny. Tam będzie pokazane, jak ja robię te muffiny. Więc na weekend będzie można jeszcze zrobić. Tam naprawdę ozdówka. E, naprawdę przepis nie jest skomplikowany, dosyć fajnie się robi, szybko. Tak, tak, tak. On się tu cieszy teraz, chyba podjadł, chyba potrzebował coś zjeść, chyba byłem głodny. Już widzę uśmiech na twarzy, więc to już jest tak. To już była ta pora, że trzeba było coś zjeść, a najlepiej mamy bułeczkę. Tak, ja kawusię mam, a on miał bułeczkę moją. Więc do zobaczenia.
Na, na muffinach. I co? Coś jeszcze pogadamy? Chyba nie. Na dzisiaj już kończymy. Na moich notatnikach już nic interesującego. O, nie mam. Już mama włącza głos w bajkach, bo tutaj bajki lecą, tak? Rybka mini mini. I musimy to szybko podgłośnić, żeby można było posłuchać, pooglądać. Bo to jest mały kinoman. Jak tata. Tata jest kinoman i Niunio jest kinoman. Po prostu bajeczki, wszelkie reklamy są dla niego genialne. Dobra, przedłużam. Kochani, dziękuję. Jak Wam się podobało, jak wytrwaliście do końca i obejrzeliście go do końca. Ciągle pamiętam, że szykuję coś dla Was, ale to wiecie, to szykowanie tak troszkę mi opornie idzie, ale mam nadzieję, że już coraz będzie, coraz, że już w przyszłym tygodniu powinnam się tak obrobić, żeby to w marcu wszystko zorganizować, pokazać, opowiedzieć. Zerkam na Wojtka, bo on cuda wyprawia w tym foteliku. Tak, cuda, cudawianki. I do zobaczenia. Buziaczki, trzymajcie się, papa. Pa.